Kilkadziesiąt osób wzięło udział w warsztatach, które popularny tancerz Stefano Terrazzino, znany m.in. z Tańca z Gwiazdami, poprowadził w miniony weekend w Body Design w Wieluniu.
Robiliśmy choreografię w stylu latino, solo. Przede wszystkim dla mnie było ważne, żeby trochę poczuć ciało, mieć świadomość trochę ciało, połączyć to do muzyki, rozumieć, jak działa ciało, jak muzyka jest konstruowana, jak można to połączyć. I dzięki tego, żeby wywalać trochę, wyzwalić emocje, żeby bardziej puścić wszystko i po prostu tylko mieć fajne emocje do tańca i potem czuć się po prostu lepiej, radosne i mieć lepiej samopoczucie.
Na warsztaty zjechali za Stefano nawet mieszkańcy Warszawy.
Dziewczyna, która tutaj pracuje, jednocześnie jest w naszej grupie tanecznej w naszej szkole z Warszawy i generalnie poinformowała nas o tym, że będą tutaj warsztaty prowadzone również przez naszego trenera stamtąd. Więc, że tak powiem, chwila, moment, tak, kilka, że tak powiem, chwil zastanowienia, pakujemy się w samochód i przyjechaliśmy.
Pospolite ruszenie.
Czego się nauczyliście?
Rumbę, salsy i czaczy.
Uczestnicy warsztatów mieli okazję nauczyć się jednego z ulubionych tańców Stefano tanga. Jak wyznaje, kocha też rumbę i pasodoble, bo to tańce, które wyzwalają emocje.
Tango, rumba i paso doble, jeden mój ulubiony taniec. Właśnie związany z tym, że można więcej pokazać emocje, takie tanice, różne emocje. Bo jive, samba to jest radość ze życia, to jest jakiś jeden ogólny stan, powiem, a tu można po prostu taka historia powiedzieć, o smutek, o złość, do nawet uśmiech, to może być przyjemne, nawet śmieszne, to może być wszystko. Także te tańce mają po prostu więcej wachlarz, dlatego bardzo lubię ta muzyka, tango, rumba i paso doble, po prostu taka muzyka, która mi jest tak blisko, jak już słyszę, to sam zaczynam, ciało sam zaczyna już się ruszać.
Udział w warsztatach to zachęta do nauki tańca towarzyskiego.
Pomysł wziął się stąd, że nasze studio istnieje już na rynku 4 lata i staramy się jeszcze bardziej nakręcić Wieluń na to, żeby wreszcie zaczęli się ludzie ruszać i żeby dostrzegli to, że taniec nie jest tylko kwestią zawodową, a także przyjemnością dla amatorów i że każdy nawet po pracy może wziąć udział w zajęciach. Stąd chcieliśmy pokazać, że Wieluń ma możliwości, bo to nie jest pierwsza gwiazda, która do nas przyjechała, że jesteśmy otwarci na każdą współpracę, tylko potrzeba nam ludzi.
Przy okazji wizyty w Wieluniu Stefano zdradził nam, że w marcu weźmie udział w niemieckiej edycji Tańca z Gwiazdami, jednak z sentymentem wraca do polskiej wersji tego programu, który otworzył mu drzwi do kariery. Popularność, jaką zdobył, sprawiła, że jest chętnie obsadzany w serialach. Pojawiły się też propozycje muzyczne. Obecnie Stefano można oglądać w spektaklu taneczno-aktorskim I Move You.
To jest spektakl taniec aktorski, nasz taniec towarzyski. Chcieliśmy bardziej Tłumaczysz na scenie, nie jak na turnieje, które wszystkie kochamy, ale już ten taniec, ten czas się skończył turniejowy, chcieliśmy dalej próbować bardziej tak inny, ten taniec trochę inny przeżyć. I właśnie to jest też czasami przyjemne, jak nie możesz być na wyścigach z innymi parami, walczyć o miejsce, po prostu się możesz się skupić na detale, bardziej artystyczne można powiedzieć. Bo już jesteśmy na taki etap, dlatego tak dobry czas, bo tam jest Jan Kliment, Ania Głogowska, Krzysztof Fulboy, Paulina Biernat i Kienia Lesar. Także tak jesteśmy ludzie, którzy się przyjaźnimy też. Mamy niesamowitą energię, jest między nami.
Nam Stefano zdradził, jak wyglądała współpraca w Tańcu z Gwiazdami z sześcioma partnerkami, które miał okazję poznać. Z jedną nawet się zaprzyjaźnił.
Miałem dużo szczęścia do partnerek w Polsce. Miałem zawsze jedne najlepsze dziewczyny, kobiety. Bardzo ciekawe osobowości, które też się nauczyłem dla mnie jako osoba. To było bardzo rozwijające. Miałem Justynę Steczkowska, świetna piosenkarka i ogień na parkiecie. Miałem Kinga Rusin, bardzo mądra kobieta, która dobra bizneswoman i też pani, no kobieta z elegancją. Miałem Kasia Pokosińca, która po prostu bardzo zabawna. Kasia Tusk, która młoda, ale też dużo od jej można się nauczyć. Która miała, Katarzyna Glina, która świetnie tańczyła technicznie. I Agata Kulesza i no z Agatą Kulesza, do wszystkich mam kontakt, ale z Agatą Kulesza dzisiaj się mocno się przyjaźnimy i w ogóle to było bardzo ważne spotkanie w moim życiu.
Przede wszystkim cieszy się, że cały czas rośnie zainteresowanie nauką tańca.
Dlaczego warto tańczyć? No, wyzwalać emocje. Mam uczucie, że dużo ludzi są zamknięci, że wstydzą, mamy dużo barierę i taniec tak, bo to jest taka forma wyrazu z siebie, najlepsze. Czasami nie ma słów i nawet nie wiesz, nawet najlepsza terapia to jest na samopoczucie, na jakaś źle pogoda, jak się ma jakiś źle czas życiowy. No taniec po prostu dla mnie to jest tak lek na bardzo duże rzeczy. To jest przereklamowane nawet, ale tak jest, to jest prawda. To nie jest tak, jak kogo naprawdę tańczy i naprawdę się poddaje tego i się wyczuje, no potem mnie rozumie, jak powiem te słowa, nie tak, że są tylko słowa, to naprawdę działa.